Hejo, dzisiaj mamy tour po zamkach. Wspinamy się właśnie na pierwszy zamek Petersdorf. Aga jeszcze dojeżdża z Maksem i z Martynką, a my już ciśniemy pod górę. Jest fajne słoneczko, jest ciepełko, pogoda dopisuje. To <laughs> nasz ostatni dzień już. Jutro wracamy do Polski. Także dzisiaj mamy na trasie jakieś 4-5 zamków. Zobaczymy, jak się dzieciaki zmordują. Rysiu chętny idzie sprawdzić, czy tędy się da wejść. My sobie poczekamy na dole. My jeszcze mamy tu dróżkę. Idziemy na kolejne ruinki. Tam mamy jedne i powiem, tam mamy jeszcze jedne. Tyna, możesz czekać? Tam byliśmy. Tam nie idziemy, bo same ruinki. Idziemy dalej na okiennicę. Doszliśmy. Piękne te okiennice tutaj są. Odpoczynek w cieniu. I jesteśmy w kolejnym zamku. I wjedziemy z tego, co widzimy, kolejką na sam szczyt. Wjeżdża kolejka po nas wagonik.
Rysiek, jak coś, wszystko ci zapisałem w spadku.
I jedziemy do góry. Możemy im pomachać, ale nie widzę ich. O, tam jest Aga.
Poszli chyba kupić sobie też bilety. No nie chcemy drałować w taki upał.
Przestań, zanim tą górę obejdziemy i tam do góry wejdziemy, to minie się zajedziemy.
No, a tak będziemy mieć fajny spacerek. No, jest upał.
A tak wchodzimy do tego.
Do wagonika i luz.
O, jak wysoko.
No, wysoko jesteśmy, nie? Fajny widok mamy. I wysiedliśmy, wagonik jedzie sobie na dół. Taki dziedziniec. I jedziemy w dół. Widać tory?
Napisz im.
Wiem, napiszę im, że jedziemy w dół. I przyjechaliśmy ponownie do króliczków, pożegnać się z nimi. Dzieci chcą jeszcze pokarmić. Jutro wyjeżdżamy.
On już chyba wie.
<laughs> Chodź do tego.
Widzisz?
Dancika, ő neki ide, hozd.
<laughs>
Törd el.
Przyszedł nam tu prosi, a Kuba tam karmi.
Bo idzie następny brązowy, zobacz.
Ale Kubę lubią króliki, nie? Zawsze do niego masa tych królików idzie.
O, widzisz, poszedł do ten.
Poszedł do Kuby.
Kuba jest królem królików.
Nie nazywać mnie tak.